Przyznam wam, moi drodzy, że to będzie istne Canon Battle'u, gdyż wybrałem sobie Ichigo Dangaia, czyli Ichigo z samej końcówki Bleacha, znaczy z końcówki Arrancar Sagi, wiecie, ostateczna Getsuga Tenshou te sprawy, a mój oponent wybrał sobie największego przystojniaka, poza mną oczywiście,
Every moment will define me.
czyli Aizena! I według mnie jednego z najlepszych villainów w anime. Tu mamy trzy najlepsze komentarze z poprzedniego filmu, więc zachęcam do komentowania, to
始めようか。
一瞬で終 わらせてやる。
jest mój główny cel produkcji moich filmów. I nakopmy temu Aizenowi w imię, nie wiem w sumie w imię czego, ale pyk, już go tutaj trzasnąłem na sam początek. Jakieś tutaj lekkie lagi, no.
無駄だ。
Wiecie, jest problem taki z moim przeciwnikiem, że jak wykryło mi z nim walkę, to pokazywało podejrzanie śmierdzącego czerwonego neta, ale wiecie, kim ja jestem, żeby odrzucić wyzwanie? Przecież ja jestem specjalistą w walce z małpami na czerwonym necie, no przecież 10 lat grania w Storma 3 na tych zasranych lagach po prostu nauczyło mnie wszystkiego, wszystkiego. Chłop tutaj jest totalnie pasywny, ale ja już jestem nauczony poprzednimi odcinkami, żeby się na to gówno nie nabierać.
見苦しい。
Oj, tutaj mnie właśnie ograł, bo wiecie, tak to już bywa, że w pierwszym odcinku chłopa, znaczy przy pierwszej walce chłopa zniszczę kompletnie, a potem następna się okazuje jakąś kompletną anomalią. Dobra, i pierwsze pokonanie. Swoją drogą, naszła mnie pewna refleksja odnośnie Rebirth of Soul i zamierzam zrobić o tym kolejny film.
怖いか。自分の目の前で自 分の理 解できない こ とが起こるのが。
Myślałem, że moja recenzja, którą zrobiłem 3 miesiące temu, wystarczy, ale nie. Będzie produkowana jeszcze jedna produkcja, bo ogólnie zmieniam zdanie o Rebirth of Souls, zmieniam zdanie. Tak, jest ona niezbalansowana, ma dużo problemów, ale ta gra jednak, co by nie mówić, to jest najlepsza gra Bleacha i najlepsze, co spotkało fanów Bleacha w ostatnim czasie.
限 界のよう死神としての私。
Po prostu wygląda to miodnie. Story mode się chuja, ale soundtrack, klimat i te walki, animacje, balans też się chuja.
これより揺乱の 時が始まる。
Po prostu są super. A kod sieciowy? Kod sieciowy totalna igła! Turbo! Chłop odpalił takie uwolnienie, że aż go z kapci wywaliło razem z komputerem i całym jego domem pewnie! <coughs> Wywaliło mu C4 w tym jego bambusowym komputerze. Kurde faja. Nie, żadny no restriction tak great, tylko ja tu znajdę kogoś z dobrym netem, no pewnie. Kurde, prędzej twój stary trzeźwy do domu wróci, niż ja znajdę kogoś tu z dobrym netem. Ja pierdziu, następny. Następny. Za co? Za co? O, to ten sam! To ta sama małpa!
To ta sama małpa wróciła, ją wywaliło, mnie wywaliło, dobra. Okej. Mamy lekkie déjà vu. Chłop pewnie za bardzo dostał w pierdzie na samym początku i musiał się ewakuować. Nieważne, szybciutko to naprostujemy. Lecimy w jego stronę. O, chłop to zareagował, już myślałem, że on nie zareaguje. No dobra, to co zrobiłem przed chwilą to było, że tak wyrażę, turbo, turbo obvious i dziwne by było, jakby na to nie zareagował. Jeszcze dziwniejsze jest to, że użyłem w tym momencie rewersa, ale to nic, to nic. Ja czasem tak dla beki sobie marnuję moją energię i moje potencjalne szanse na zwycięstwo. Dla fabuły przegrywam. Czasem nawet udaję, że nie umiem grać, bo wiecie. Jestem takim bossem w tą gierkę, że po prostu czasem muszę Uuu! Zajebiste te ataki ma ten Ichigo. Przebiłem po raz kolejny mu obronę i machamy. Teraz powiem wam, troszkę się lepiej z nim gra, nie masz takich lagów, więc jest jakaś poprawa. Program ten Ichigo z Dangajem, on jest postacią specyficzną. Nim na przykład nie zbijamy konpaku, tylko musimy go 3 razy po prostu pokonać, wiecie, raz, dwa i za trzecim razem jak wywalamy mu ostatni czerwony pasek zdrowia i dobijamy go w ten oto sposób tym dobiciem, no to chłopa wtedy już nie ma. Nie wiem właśnie, co się teraz wydarzyło, że go tym oto nie dobiłem, ale no nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, mam już go tutaj z powrotem. O, i teraz go dobijamy. Nie wiem, jakaś anomalia się wydarzyła, ale jak już widzimy w tym odcinku wydarzyło się wiele. No i wracając, soundtrack, Boże. Zacząłem słuchać tego soundtracku tak bez kapy normalnie poza gierką. Sobie zrobiłem playlistę z soundtrackiem z tej gierki, z tymi, że oni tu zatrudnili normalnie kapelę, chyba budżet na tą kapelę poszedł w większości tej gierki. Budżet, który był na story moda, chyba poszedł na soundtrack. Czy było warto? No tutaj można się na ten temat, że się tak wyrażę, spierać, ale moim zdaniem w pewnym sensie było warto, było warto naprawdę, bo soundtrack tej gierki poszedł super. Jak widzimy tutaj nasz Aizen zamieni się w spermolutka, założył kondona na głowę niczym Marcin Dubiel i no przetransformował się tutaj w wersji animowanego tutaj Dubiela. Nie lubię tej formy, nie wiem co Tite Kubo miał na myśli projektując tą, że tak wyrażę, formę Aizena. Nie wiem też co twórcy mieli na myśli wymyślając kurwa ten atak, którego właśnie użyłem! Wydaje mi się, że nic nie mieli na myśli, po prostu nie myśleli. Pa, skaczemy mu na plecy, chłop tutaj macha jakimiś tutaj spelami, ale mu nie wychodzi. Jak widzimy, każdy kolejny atak to jest większe, większe obrażenia. Pa, podchodzimy sobie do niego, pa. O, nie wyszło. Pa. Jeszcze raz, weszło, teraz weszło. Ten grab jest turbo broken swoją drogą. Przebijamy obronę. Pu. I co, i Zephyr? I leżysz drugi raz! I jeszcze raz go dobiję Dangajem i chłop poleci tam daleko w kosmos. Będzie Mugetsu. A co oznacza, jak się włączy Mugetsu? Włączy się kolejny epicki soundtrack. Widzimy tu już mu 8 pasków świeci po prostu jak oczy twojego starego na widok sklepu monopolowego. Przechodzi i mówi: medalion drży, to miejsce mocy.
I mamy Aizena, to już nie jest Aizen przystojniaczek, Aizen taki w tej formie kwiatuszka. No wygląda lepiej niż Spermoludek, aczkolwiek dalej nie przepadam z tą ostatnią transformacją Aizena. Imo Aizen wygląda najfajniej, jak siedzi sobie na tym epickim krześle w tysiącletniej krwawej wojnie, tysiącletniej krwawej wojnie, która trwa swoją drogą 2 dni. Ale to tam tylko taki tam mały szczegół. Nie no, wiem, że ta tysiącletnia krwawa wojna to nawiązuje do tego, że ten Juchawacha tam żył 1000 lat, ale to nieważne. A swoją drogą, jak już jesteśmy przy temacie tysiącletniej krwawej wojny, to ja mam chyba w planach zakupić jednak DLC tej gry. Chyba kupię sobie Ichigo ze względu na ten zajebisty soundtrack, który ma, bo słuchałem dzisiaj niemalże cały dzień tego soundtracku Ichigo podczas uwolnienia tej wersji z tysiącletniej krwawej wojny. No i po prostu zakochałem się w tej muzyce. No świetny jest soundtrack tej gry, no co mogę mówić, no po prostu ogólnie gry anime mają dobry soundtrack. Xenoverse 2, no Sparking to akurat się pałę. Storm ma dobre soundtracki, co tam jeszcze? No i ten Bleach, ale ten Bleach, no mówię, przebił wszystko. Przebił wszystko. No i cóż, kończymy! Oglądajmy tą piękną animację ostatecznej Getsugi Tensho.
見せてやるよ。最後の 月牙天衝だ。
I słuchajcie, słuchajcie tej muzyki. To jest tak zwany Rage Quit Song.
最 後の月牙天衝ってのは、俺自身が月牙になることだ。
Nie! Śmieciu jebany! Mówiłem, że to jest Rage Quit Song! Dobra, nie klikam, to widać do końca. Troszkę ekran ucina. Poprawimy to w montażu. Montażysta naprawi. Kto jest montażystą? A, ja. Tu się Ichigo uśmiecha jak coś.
残月。
O niezły odcinek. Okej, dzięki za oglądanie. Do następnego. Napiszcie komentarz. Cześć.